Czyli czarne, czarne robimy białe.
Ja chciałbym, ja chciałbym tylko jedno pytanie zapytać wobec tego, zadać panu mecenasowi. osiemnastego lutego dwa tysiące czternastego roku Rada Miasta miała podjąć uchwałę w sprawie wzniesienia pomnika podczas, jak państwo wiedzą, sesji, która się nie odbyła, ale projekty uchwał wszyscy radni otrzymali i tam nie było zgody Wojewódzkiego Konserwatora Zabytku. Czy wtedy, kiedy opiniował pan projekt tej uchwały, było to zgodne z prawem, czy też nie?
Brawo.
Ale projekt uchwały zaopiniowany przez radcę prawnego trafił do wszystkich radnych i nad tym projektem uchwały mieliśmy głosować.
Tylko że wtedy, tylko wtedy nie było, tylko wtedy nie było
Nad którym projektem, panie przewodniczący?
Nad projektem uchwały w sprawie wzniesienia pomnika na placu Piłsudskiego.
Ale wtedy nie było uchwały.
Ale panowie, panowie, ja zadałem panu mecenasowi pytania, a nie panom, pozwólcie panowie.
Jak najbardziej, panie przewodniczący, ale do skutku nie doszła przecież ta sesja.
Tak, ale ja chciałem zwrócić panu uwagę, że to była pozytywna opinia pana, mimo że projekt zawierał wady formalne, bo nie było zgody Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków i nie było również opinii Wojewódzkiego Komitetu Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa. Proszę bardzo, pan burmistrz.